Kochani, dzisiaj będziemy robili sobie tutaj poręcze, będziemy malowali ten cały wielki dom. Mam nadzieję, że nam się wszystko tutaj uda fajnie pomalować. No cóż, zaczynamy malowanie bez zbędnego przedłużania. Zostawcie łapkę do góry, jak wam się film spodobał, łapkę w dół, jak wam się nie spodoba. Polecam zasubskrybować kanał. No i lecimy z filmem. Zaczynamy od wzorów ścian i wybieramy jakąś fajną ścianę. Może, żeby było łatwiej, zacznijmy od tych domków letniskowych. To tutaj chcę wykorzystać dokładnie to. Dokładnie to. No powiedzcie, że to nie pasuje. To zobaczcie, jaki słodki, kurczę, domek letniskowy. No kurczę, no taki robimy, kochani. Jak nic, trzeba taki zrobić. Tutaj też dodajemy, żeby to wszystko dobrze wyglądało. Tutaj już dodaliśmy do tego daszku? Nie, nie dodaliśmy, ale zobaczcie, jak to dobrze wygląda taki domek letniskowy, nie? Przyjaźnie. Aż się chce w takim domku letniskowym mieszkać. Cóż, tutaj trzeba przybliżyć, bo tutaj akurat mamy tak ciężko do budowy ścianę. Jest taka niedostępna. Dobrze. O, no i git, już teraz będzie łatwiej budować. Tam ten domek drugi nie jest aż tak bardzo ciężki jak ten. O, tu już pomalowaliśmy ścianę, no to super, w półtorej minutki sobie się udało nam pomalować ścianę w pierwszym domku, teraz drugi domek, no i jeszcze ta ogromna willa. I jak nam starczy czasu, to jeszcze dzisiaj zrobiłem poręcze do balkonu oraz ogólnie podłogę na tych balkonach, a podłogę chciałbym zrobić taką marmurową. Zobaczymy, czy się uda. Dobra, jeszcze jedna ściana i w nieco ponad 2 minutki uda nam się skończyć dwa domki. Nawet szybko poszło. No to w sumie w równo 2 minutki nam się udało skończyć dwa domki. Zobaczmy, jak one się prezentują. No, w porządku. Gdyby nie ta asymetria tych okien, to nawet bym powiedział, że dobrze. Dobra, pora zająć się wreszcie tą wielką willą. Czy ładna, ocenić sami. Według mnie niech będzie na taki pierwszy domek. Nie jest źle. Bywało gorzej. Ja myślę, że tutaj czyste ekspresje mogłyby pasować w miarę. Albo może to, co to jest? To jest czyste, proste, ale ładne. Nie, bo tutaj zobaczcie, są jakieś listwy, więc to raczej odpada. Chyba żebyśmy wzięli to, ale po prostu kolor zmienili. Ale to nie ma takiego czystego białego. No to ten odpada. A ten? Doskonałość tynku. Przybliżmy. Nie, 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 wyżej.
Jak to wam się podoba? Podoba wam się to? Mi się podoba, chyba tak malujemy, co? Jest proste, ładne. Tak, na ten kolor pomalujemy nasz cały dom, no to zaczynamy. Polecimy sobie od góry. Będziemy tak po kolei jechać. Niestety to się strasznie zlewa z tym gipsem, więc ogólnie jak ja malowałem jakieś takie większe przestrzenie, to nie wiem czemu, ale ja sobie zawsze malowałem cały dom na jakiś taki dziwny kolor, na przykład zielony. I później malowałem na biały kolor. Po prostu, żeby było mi łatwiej rozróżnić, gdzie już jest pomalowane, a gdzie nie. Bo jak tego nie robiłem, to po prostu później było dużo tych ogólnych, tych początkowych regipsów, których niestety się nie da zmienić. Szkoda, że nie można w ścianach zmienić, żeby od razu się ściana budowała z takiego materiału, jakiego chcemy, żeby później wyglądało, żeby później się dawało, no bo ogólnie w niektórych pokojach zrobić ściany to jest naprawdę wyzwanie. Czasem to jest po prostu niewykonalne, żeby w niektórych pokojach zrobić dobrze ściany. Tu jeszcze chyba nad drzwiami nie jest pomalowane, co? Jak myślicie? Jest już pomalowane, czy nie? Jest, tylko się światło tak odbija. Dobrze, nie idzie nam aż tak powoli, jak myślałem, że będzie nam szło. Nawet szybko to idzie. Wczoraj w ogóle w odcinku, albo przedwczoraj, nie wiem, nie pamiętam kiedy to wleciało. Wiecie, w ogóle nie mam rozpisanych dat mniej więcej, jak to wlatuje. Po prostu spontanicznie. To wczoraj planowaliśmy właśnie, w sensie rozdystrybuowaliśmy tutaj te okna. I nawet nam wyszło te okna osadzić w dobrej lokalizacji. Już, dobra, górę już mamy skończoną chyba. Myślę, że jak ogólnie będziemy robili pokoje, to myślę, że te pokoje zrobimy w taki sposób, że po prostu jak zrobimy jeden pokój i pomalujemy w nim ściany. Zrobimy kolejny pokój i pomalujemy w nim ściany, później na korytarzach ściany, tak żeby po prostu było łatwiej malować te ściany. Bo malowanie ścian też do łatwych nie należy, jak jest szczególnie taki pokój, gdzie jest dużo takich małych kącików, później te drzwi pomalować i ogólnie wszystko, to mnie to do szału osobiście doprowadza.
No cóż, a chyba jak skończymy te ściany, to tak wam zaspoileruję trochę, że jak skończymy ściany, film ze ścianami, ogólnie tutaj poręczami i tym dachem na balkonach, bo raczej zdążymy już, widzę po czasie, że zdążymy, bo już zostało nam jedno piętro, odcinka dopiero 6 minut, więc szybko się z tym uporaliśmy. Więc zostanie nam jeszcze czas na stworzenie fajnych tutaj poręczy balkonowych oraz podłogi dobrej i już dom z zewnętrznej strony będzie się prezentował dobrze. A myślę, że w kolejnych odcinkach zajmiemy się po prostu zewnętrzną stroną całokształtu domu. To znaczy zrobimy po prostu... O, skończyliśmy. Zrobimy po prostu, kochani, podwórko. Wiecie, jakieś tutaj, nie wiem, czy wypuklenia będziemy robili. Wypuklenia? Nie mam pojęcia, co nie, patrzcie, co tu się stanęło. Nie da się tego naprawić, nie da się tego usunąć. No i zrobimy chyba jakieś tutaj drzewka po prostu w którymś tam odcinku. Jakieś takie ogólnie dodatki, to chyba zrobimy w jednym z kolejnych odcinków. Dobra, teraz przyszła pora na, nie na to, tylko na to. Zrobimy tutaj na górze jakoś fajnie. I to zrobimy raczej z nie metalu, co ja, tak, na sam dach to ja myślę, że coś takiego, jakieś takie delikatne. Albo w ogóle marmurowe możemy zrobić. Biały marmur możemy wykorzystać tutaj fajnie. O, ten też jest ładny. Ten moglibyśmy do kuchni albo do jakiejś łazienki wykorzystać. To wykorzystamy chyba biały marmur i na bogato wyłożymy na dach ten marmur. I chyba tak zrobimy. Dobra. Szybko nam idzie dzisiaj, kochani. Jak tak dalej będzie szybko szło, to skończymy ten dom robić jeszcze w listopadzie. No cóż, czy robimy z marmuru też? Chyba tak, żeby to ładnie po prostu się komponowało. Nie, co ja żem zrobił?
Oki. Trochę przybliżę, kochani. A jakbyśmy wyłączyli siatkę, tak to wygląda. Jakoś bogato bardzo się to nie prezentuje. No szczerze powiedziawszy, tak zwykły beton wygląda. No i dobra. Może w życiu Simów, z perspektywy Simów będzie to inaczej wyglądało. A czemu tutaj nie załapuję tej ściany? Oj, trochę się przesunęło wam. Czekajcie, co nam te balkony tak wolno idą? Wiecie co zrobimy? Sobie zrobimy tryb z lotu ptaka. Będzie chyba najłatwiej. O tak. Jeszcze poręcze zrobimy w tym filmie i będzie chyba koniec, kochani. Dzisiejszego filmu oczywiście. I dom, tak, jako tako, będzie się już prezentował tak, jak będzie wyglądał oryginalnie. Czyli już raczej nie będziemy nic zmieniali, tutaj ewentualnie dodawali coś, jakieś drobiazgi na balkon, no i później już zaczynamy robić wreszcie podwórko, kochani. Bardzo ładnie nam idzie, kochani, ta seria, bo ogólnie mało odcinków jest jakoś bardzo, a już dużo rzeczy uda nam się zrobić. To znaczy, że będziemy mogli więcej poświęcić na rozwijanie naszych simów, a nie na budowę i budowanie simów i w ogóle domu. Już powoli etap drugi kończymy, przynajmniej z tej zewnętrznej strony, bo jeszcze nam przypominam, została ogólnie ta, nie tablica, tylko piwnica. Została jeszcze do zrobienia, jeżeli chodzi o dom, jako taką osobną część, to raczej na końcu zrobimy piwnicę, wiecie. W piwnicy ja bym chciał zrobić bar i kino domowe. Mam taki fajny pomysł. Basenu się chyba nie da pod spodem robić, więc chyba nie zrobimy basenu. A fajnie by było mieć w domu basen. Myślę, że fajnie by to wyglądało. Gdyby w piwnicy był basen. No i cóż, zrobimy ogólnie piwnicę. Ale najpierw nas jeszcze czeka meblowanie. Meblowanie jest najlepszą częścią, o ile się ma plan. A ja mam mniej więcej plan. Dobra, jeszcze zrobimy poręcze. Jaką by tu poręcz wybrać? Jakąś taką białą. Może nie jakąś przesadzoną. Nie, nie przesadzajmy jakoś bardzo, ale ten płot jest ładny. Podoba mi się ten płot. Myślę, że taka mogłaby być. Bo jest, nie jest jakiś przesadzony, ale jest też w miarę elegancki. I oczywiście bierze moją ulubioną opcję, czyli taką. I jak to robimy? Robimy raczej tak.
I robimy po prostu po kolei. Tu zrobimy tutaj. Tutaj chyba znowu weźmiemy sobie ten tryb z lotu ptaka, bo chyba najłatwiej będzie budować po prostu z tym trybem. Okej. No i to będzie już tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jak to skończymy. O, tu jeszcze poprowadzimy, żeby był taki jeden duży, fajny, wspólny balkon dla każdej z sypialni. Albo cokolwiek tutaj będzie. O, czekajcie, zdejmijmy na chwilę ten tryb. Jakby tu zrobić? Chciałbym, żeby było symetrycznie. Więc zrobimy jeszcze tutaj. Wy to widzicie? Znowu nam na ten beton zmienili. No ja, musimy znowu zmieniać. To jest po prostu czyste frajerstwo. Co oni nam zrobili? Ale się teraz odpaliłem. Byłem taki cichy przez cały film, to teraz się odpalę. Muszę znowu to wykładać tutaj. Ja nie wierzę. Jeszcze nie możemy tego stawić. Należy zastosować na szczyt pokoju. O. Teraz. Jakie gówno. Dodatkowe minuty odcinka w takim razie macie. Cóż, całe szczęście jakoś sprawnie nam to idzie. To było po prostu frajerstwo, kochani. To, co teraz się odwaliło, to było niemiłe, okej? Dobra, zdejmijmy ten tryb i wróćmy do naszych kochanych barierek. W sumie to niepotrzebnie to robiliśmy tutaj. Bo tutaj i tak musimy znowu balkon zrobić. No cóż, no to będą takie dwa wspólne balkony w sumie. Jakby nie patrzeć. Nie, nie dwa, co ja gadam w sumie. Będą po prostu dwa balkony chyba. A tu jeszcze zrobimy tak. Tutaj kawalindek. I tutaj już zrobimy tak. Co ja tutaj zrobiłem? Strzałka tutaj, bo źle coś poszło.
Nie no, weź to cofnij, co ja żem zrobił. Zrobimy strzałkę niżej. No i teraz można. Ale i tak znowu musimy robić od nowa ten... To po co ja ten marmur wykładałem tutaj? Nasze życie, kochani, jest okropne w tych Simsach. My się tak staramy, oni nam tutaj jeszcze życie utrudniają. Za jednym zamachem zrobimy, co nam szkodzi. No git. I git jest wreszcie. Dobra, jak te balkony wyglądają, powiedzcie mi. Jako tako się prezentują. Dobra, musimy jeszcze walnąć balkony. Nie no, te balkony są najdłuższe. To jest film o balkonach, kochani. No i jeszcze dajmy do góry. Uff, ja to się zamęczę. Dobra, tak i od razu zrobimy drugi i ten trzeci. Żeby więcej już nie kombinować tutaj. O, czy wy też to widzicie? Bo ja widzę. Drzwi było krzywo. Tutaj? No dobra, zróbmy. Zróbmy ogólnie wszystkie już chyba tutaj balkony, które są. Tu jest takie kombo tych balkonów, dużo ich jest tutaj. O, no i jutro będziemy mogli już fajnie sobie zacząć robić dekoracje na zewnątrz, a to chyba będzie mniej żmudne niż to. O. Aż boli mnie, że ten marmur jest tutaj usuwany. Specjalnie go tutaj poukładałem, żeby później nie musieć. Ale jak zwykle muszą mi uprzykrzyć, nie? No trzeba po prostu człowiekowi dopiec, nie? Jeszcze trzeba na dół dać. Dobra, za jednym zamachem nam się udało. Tutaj też. O, no i super. Czy tu jest jeszcze jeden balkon? Nie gadajcie, że jest. Czy tu jest... Ja pierdzielę, ile ja tymi balkonami dosłownie srałem. Po co nam tyle balkonów, kochani? Rozumiem, balkony są fajne jak najbardziej, ale bez przesady, tutaj się nie może zacząć, więc zrobimy tak.
Po co ten balkon jest? To jest tylko po to balkon, żeby był. No cóż. Nie mogę narzekać, bo sam projektowałem ten dom. No ale mogłem trochę mniej tych balkonów dać. Moim skromnym zdaniem za dużo. Ale dobra. Jak już jest, to niech będzie. Uff, wreszcie się to udało zrobić. Trochę dłużej niż się spodziewałem, no ale cóż, możecie zostawić łapkę do góry, jak wam się film spodobał. Mam nadzieję, że malowanie i stawianie poręczy i budowanie balkonów wam się spodobało. Jutro zajmiemy się dekorowaniem zewnętrznej strony, w sensie ogólnie podwórka. Więc widzimy się jutro, pa pa!